Uh, priests that I know that were involved in it, um, and the people also helping the priest, say that it really increased their faith.
Moi najdrożsi w Chrystusie, chciałem dziś dokończyć kazanie o egzorcyzmie. Kapłani, których znam, a którzy brali w nich udział, oraz osoby im pomagające mówią, że doświadczenie to bardzo umocniło ich wiarę, że nasza religia jest prawdziwa, Bóg jest prawdziwy, szatan jest prawdziwy, a moc sakramentów, relikwii Krzyża Świętego i różańca jest rzeczywista.
That our religion is real, God is real, Satan is real. The power of, the, of sacraments, the power of the relic of the true cross, the power of the rosary is real. So one question people ask, what causes diabolical possession?
Jedno z pytań, które ludzie zadają, brzmi: co jest przyczyną diabelskiego opętania?
This cannot be completely answered because some of the causes are known and some are not.
Nie da się tego w pełni wyjaśnić, ponieważ niektóre przyczyny są znane, a inne nie.
Listed below are some of the common causes of possession.
Poniżej wymienione są niektóre z najczęstszych przyczyn opętania.
First, sins against the first commandment.
Pierwsze przykazanie brzmi: ja jestem Pan Bóg Twój, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną.
The first commandment is, I am the Lord thy God, thou shalt not have strange gods before me.
Niektórzy zostali opętani, ponieważ angażowali się w różne praktyki satanistyczne, czary, okultyzm lub szukali informacji u wróżbitów, korzystali z tablic Ouija i tak dalej.
Some people have been possessed by demons because they engaged in various forms of satanic practices, witchcraft, the occult, et cetera, or sought information from fortune tellers, Ouija boards, et cetera. By doing so, they have opened a door to satanic forces.
W ten sposób otwierają drzwi siłom szatańskim.
An evil lifestyle can open the door to demons.
Zły styl życia może również otworzyć drzwi demonom.
In addition, some became possessed through faith healings, an apparent temporary cure followed by severe afflictions.
Niektórzy zostali opętani w wyniku tak zwanych uzdrowień duchowych, pozornego, chwilowego uzdrowienia, po którym następują poważne cierpienia.
Doctor Richard Gallagher has written, a person who starts to follow Satan but later tries to turn away may be especially vulnerable to evil spirits.
Doktor Richard Gallagher napisał, że osoba, która zaczyna podążać za szatanem, a potem próbuje od niego odejść, może być szczególnie narażona na działanie złych duchów.
Or an individual who seriously dabbles in the occult and opens the door, as it is put, but then attempts to reform his or her life and return to serious religious practices.
Tak samo jest z osobą, która poważnie angażuje się w okultyzm, otwiera drzwi, jak to się mówi, a następnie próbuje się nawrócić i wrócić do praktyk religijnych.
Like organized crime figures, like somebody in the mafia or something else.
Działa tu ta sama zasada co w zorganizowanej przestępczości, na przykład mafii. Gdy ktoś raz złoży przysięgę lojalności wobec grupy i zna jej członków, organizacja nie chce pozwolić mu odejść bez zemsty.
Once a person pledges to a group and knows the players, the organization hardly wants to let that person leave without exacting its revenge.
Takie osoby wiedzą zbyt wiele.
Such people know too much. And then there's maleficium.
Kolejną przyczyną jest maleficium.
This refers to harmful potions or other means, along with having satanic objects in place.
Odnosi się to do szkodliwych mikstur lub innych środków, a także do posiadania przedmiotów satanistycznych w domu.
In this way, even innocent people may be possessed.
W ten sposób nawet niewinni ludzie mogą zostać opętani.
A person who, who recites a prayer before meals, commonly called grace, bless us, O Lord,
Osoba, która odmawia modlitwę przed posiłkiem, tak zwane błogosławieństwo, pobłogosław Panie, nas i te dary, może przerwać działanie maleficium i uczynić je nieszkodliwym.
will break the maleficium and render it harmless. I remember in one exorcism, you know, we'd be praying for hours, and then this possessed person, you could see they were, the demons were getting weaker, and then we took a break, and then they brought something to drink with them.
Pamiętam, jak podczas jednego egzorcyzmu modliliśmy się godzinami, a opętana osoba wyraźnie słabła. Zrobiliśmy przerwę. Wtedy przyniesiono jej coś do picia. Musiało to zawierać coś złego, bo po wypiciu nabrała nadludzkiej siły.
It had something in there that was evil. And then they drank it, and then they were like Superman after that. So during the next break, I asked the priest that was helping me to say a prayer before meals over that.
Podczas następnej przerwy poprosiłem kapłana, który mi pomagał, aby odmówił nad tym napojem modlitwę przed posiłkiem. Pobłogosław Panie, nas i te dary.
Bless us, O Lord, and these thy gifts. And then after that, that person didn't touch it.
Potem ta osoba już tego nie tknęła.
Bishop Robert McKenna related to me how important it is to remove from one's home anything of an occult or superstitious nature.
Biskup Robert McKenna mówił mi, jak ważne jest usunięcie z domu wszystkiego, co ma charakter okultystyczny lub przesądny.
This includes literature of the occult, openly satanic recordings of rock music, clothing, pictures, toys, games, dolls, jewelry, Buddha statues, evil posters, et cetera.
Dotyczy to między innymi literatury okultystycznej, satanistycznych nagrań muzyki rockowej, ubrań, obrazów, zabawek, lalek, biżuterii, figurek Buddy, złych plakatów i tak dalej.
One evil item can open the door for demons.
Jeden zły przedmiot może otworzyć drzwi demonom. Jest jak magnes.
It's like a magnet, it brings the demons into your home or wherever you have it.
Przyciąga demony do twojego domu lub miejsca, gdzie się znajduje.
If in doubt about a particular item, consult a traditional Catholic priest.
Jeśli masz wątpliwości co do jakiegoś przedmiotu, skonsultuj się z tradycyjnym kapłanem katolickim.
And then there's curses. A common, a curse is drawing evil upon a person, place, or thing.
Istnieją też przekleństwa. Przekleństwo polega na sprowadzaniu zła na osobę, miejsce lub rzecz.
Curses are one of the most common causes of possession.
Przekleństwa są jedną z najczęstszych przyczyn opętania.
Sadly, curses, spells, and hexes have been directed towards others by their enemies, parents, relatives, ex-boyfriends, ex-girlfriends, et cetera.
Niestety, klątwy, zaklęcia i uroki bywają rzucane przez wrogów, rodziców, krewnych, byłych partnerów i tak dalej.
The person I recently helped in Florida had been cursed, and this is why an exorcism is necessary.
Osoba, której ostatnio pomagałem na Florydzie, była przeklęta. Dlatego właśnie potrzebny był egzorcyzm.
And then there's direct invocation.
Istnieje też tak zwane bezpośrednie wezwanie.
Some misguided persons invite the demons into their bodies.
Niektórzy ludzie, błędnie myśląc, sami zapraszają demony do swojego ciała.
I performed an exorcism for a woman who wanted to be possessed by the biggest and baddest devil.
Odprawiałem egzorcyzm nad kobietą, która chciała, by opętał ją największy i najpotężniejszy diabeł.
Some yoga motions are invocations of false gods.
Niektóre pozycje jogi są wezwaniami do fałszywych bóstw. A potem jest dopust Boży.
And then there's permission by God. This is not a punishment for guilt, but permitted by God for some good reason.
Nie jest to kara za winę, ale coś, co Bóg dopuszcza z jakiegoś dobrego powodu.
Sometimes God has allowed saints and holy persons to be oppressed by demons through obsession and infestation.
Czasami Bóg dopuszcza, aby święci i ludzie pobożni byli dręczeni przez demony, przez obsesję lub nękanie.
Saint John Vianney, the patron saint of parish priests, who heard thousands of confessions and brought countless souls back to God, is a victim of some of these attacks.
Święty Jan Vianney, patron proboszczów, który wysłuchał tysięcy spowiedzi i przyprowadził niezliczone dusze do Boga, był ofiarą takich ataków.
Because saintly individuals pose such a threat to the work of Satan, who is seeking the ruin of souls, they sometimes become victims of this oppressive assaults, of his oppressive assaults.
Ponieważ święci ludzie stanowią zagrożenie dla dzieła szatana, który pragnie zguby dusz, często stają się ofiarami jego natarczywych ataków.
Sometimes this obsession is called diabolic attacks on the holy.
Niekiedy nazywa się to diabelskimi atakami na świętych.
However, God always draws good from evil and powerfully assists those holy souls against the attacks of demons.
Jednak Bóg zawsze wyprowadza dobro ze zła i udziela świętym duszom szczególnej pomocy w walce z demonami.
This is clearly seen in the case of Job, who in the end recuperated far more than he had lost.
Widać to wyraźnie w przypadku Hioba, który ostatecznie odzyskał znacznie więcej niż stracił.
Satan is subject to God and can do no more harm than he permits.
Szatan jest poddany Bogu i nie może uczynić więcej niż Bóg pozwoli.
God does not permit those who turn to him to suffer beyond their strength.
Bóg nie dopuszcza, by ci, którzy się do Niego zwracają, cierpieli ponad siły.
It's comforting to note that possession does not usually afflict those who are practicing the Catholic faith, frequenting the sacraments, praying the rosary, wearing the brown scapular and miraculous, using the sacramentals, and especially those who earnestly are striving to become saints.
Pocieszające jest to, że opętanie zwykle nie dotyka tych, którzy praktykują wiarę katolicką, często przystępują do sakramentów, odmawiają różaniec, noszą szkaplerz karmelitański i cudowny medalik, korzystają z sakramentaliów i szczerze dążą do świętości.
These souls are under Mary's mantle of protection.
Takie dusze są pod płaszczem Maryi.
However, God may permit such souls to be obsessed or infested, attacked from the outside.
Jednak Bóg może dopuścić, by były one nękane lub atakowane z zewnątrz.
Some possessed persons realize they're controlled by demons, but enjoy their supernatural powers and continue to remain in the occult.
Niektórzy opętani wiedzą, że są pod władzą demonów, ale cieszą się swoimi ponadnaturalnymi zdolnościami i trwają w okultyzmie. Szatan daje im wielkie korzyści, a oni są w iluzji, że mogą wiele zyskać służąc mu, jak wspominałem w zeszłym tygodniu.
Satan grants them big favors, and they're under the illusion that they can get a lot in return for serving him. Like we said last week, this extraordinary strength, knowledge of hidden things, uh, unknown languages, et cetera.
Mają nadludzką siłę, wiedzę o rzeczach ukrytych i nieznanych, a nawet znajomość obcych języków. Ale w końcu szatan zabiera ich duszę.
But he takes their soul in the end. What do Satan and demons really have to offer?
Co tak naprawdę mają do zaoferowania szatan i demony?
Damnation.
Potępienie.
Some people know that they are possessed, have been exorcised several times, but they're not fully freed, but they're content to live with the oppression.
Niektórzy wiedzą, że są opętani, byli już wielokrotnie egzorcyzmowani, ale nie zostali całkowicie uwolnieni i mimo to godzą się żyć pod ich uciskiem.
During an exorcism, demons try to frighten priests and those who assist them.
Podczas egzorcyzmu demony próbują przestraszyć kapłanów i osoby im pomagające.
On the morning before the solemn exorcism began in Florida, one of the priests felt an invisible weight on top of him and could not move his body or lips.
Rano zanim rozpoczął się uroczysty egzorcyzm na Florydzie, jeden z kapłanów poczuł niewidzialny ciężar na sobie i nie mógł poruszyć ciałem ani ustami.
He prayed mentally until he could recite an exorcism prayer that released him.
Modlił się w myślach, aż w końcu mógł wypowiedzieć modlitwę egzorcyzmu, która go uwolniła.
Three times a possessed person tried to strangle me with the purple stole I was wearing around my neck.
Trzykrotnie osoba opętana próbowała udusić mnie fioletową stułą, którą miałem na szyi, ale Bóg nie pozwolił demonom wyrządzić mi krzywdy.
God prevented the demons from hurting me. Uh, during exorcisms, possessed persons do a lot of horrible things that they vomit foamy substance, they'll stick out uh, give you the finger, et cetera.
Podczas egzorcyzmów osoby opętane robią wiele przerażających rzeczy. Wymiotują zieloną, pienistą substancją. Wystawiają język, pokazują wulgarne gesty i tym podobne.
Priests who perform exorcisms are occasionally disturbed in their sleep by demons, since their demons are vile bullies.
Kapłani odprawiający egzorcyzmy są czasem niepokojeni we śnie przez demony, ponieważ te są podłe i lubią dręczyć.
Several assistants in Florida were frightened by invisible night crawlers.
Kilku pomocników na Florydzie zostało przestraszonych przez niewidzialnych nocnych intruzów.
Several young men who assisted the priest during an exorcism were shocked when the doorknob in the room turned by itself.
Kilku młodych mężczyzn pomagających kapłanowi podczas egzorcyzmu było zszokowanych, gdy klamka w drzwiach sama się obróciła i drzwi otworzyły się bez widocznej obecności kogokolwiek.
The door opened without any visible presence. At two thirty-eight A M on a Sunday a few weeks ago, guttural growl was heard twice outside the window.
O drugiej trzydzieści osiem w nocy w niedzielę, kilka tygodni temu, dwukrotnie usłyszano gardłowy głos za oknem. Na początku osoba myślała, że to jakieś zwierzę, ale ten dźwięk był inny.
Initially, the person thought it was an animal, but the sound was different. They looked outside, there was nothing they could see.
Potem spojrzała na zewnątrz. Nie zobaczyła jednak niczego.
Another night at ten P M, a person heard two distinct knocks on the door, but no one was outside.
Innej nocy o godzinie dwudziestej drugiej ktoś usłyszał dwa wyraźne puknięcia do drzwi, ale nikogo nie było na zewnątrz. Strach to właśnie to, czego chcą szatan i demony.
Fear is what Satan and demons want. Fear controls.
Strach kontroluje ludzi.
The demons want you to be afraid.
Demony chcą, żebyś się ich bał.
Demons like it when priests and people are afraid of them.
Lubią, gdy kapłani i wierni się ich boją.
Do not be excessively afraid of them, for Our Lady will be with you together with Saint Joseph and Saint Michael.
Nie lękaj się ich nadmiernie, ponieważ Matka Boża będzie z tobą, wraz ze świętym Józefem i świętym Michałem.
They'll be there to help.
Będą tam, by ci pomóc.
Excessive fear is not from God.
Nadmierny strach nie pochodzi od Boga.
Pray and trust in God.
Módl się i ufaj Bogu.
Since demons are Nasty and powerful beings, they can manipulate material things, even our surroundings, especially at an exorcism.
Ponieważ demony są złośliwymi i potężnymi istotami, potrafią manipulować rzeczami materialnymi, a nawet naszym otoczeniem, zwłaszcza podczas egzorcyzmu.
Impossible bodily and facial contortions of victims are a common occurrence during exorcisms.
Niemożliwe fizycznie wykrzywienia ciała i twarzy ofiar są częstym zjawiskiem podczas egzorcyzmów.
Before I began a solemn exorcism at my rectory, I called my neighbor
Zanim rozpocząłem egzorcyzm na plebanii, zadzwoniłem do sąsiada i powiedziałem mu, że odbędzie się on następnego dnia.
it would take place on the following day. Before I hung up the phone, something flew off my neighbor's wall and crashed onto the floor.
Zanim odłożyłem słuchawkę, coś spadło ze ściany jego domu i rozbiło się o podłogę.
The evil spirits within a person have the ability to affect the physical environment where the exorcism is taking place.
Złe duchy obecne w osobie potrafią wpływać na fizyczne otoczenie, w którym odbywa się egzorcyzm.
They can easily manipulate air conditioning, water, and water pressure of the building, and also phones.
Potrafią łatwo manipulować klimatyzacją, ciśnieniem wody w budynku, a także telefonami.
When that recent exorcism the water pressure in the house was extremely low,
Podczas niedawnego egzorcyzmu na Florydzie ciśnienie wody w domu było bardzo niskie, mimo że nie było żadnych problemów hydraulicznych.
even though there were no plumbing problems. Every day of the exorcism, the water pressure increased.
Każdego dnia egzorcyzmu ciśnienie się zwiększało.
In addition, demons manipulate the environment through the air conditioning.
Demony manipulowały też klimatyzacją.
So in Florida, it's hot and humid this time of year.
Na Florydzie o tej porze roku jest gorąco i wilgotno, a choć dom miał bardzo wydajną klimatyzację, która zwykle działała bez zarzutu, podczas sesji egzorcyzmów temperatura w pokoju wciąż rosła, mimo że na zewnątrz było pochmurno i padał deszcz.
And even though the house has a very powerful air conditioning unit that ordinarily works very well, during the exorcism sessions, the heat continued to rise in the room, even though it was overcast outside and it was raining.
Urządzenie nie miało żadnych usterek technicznych.
The unit did not have any mechanical problems. As the exorcism progressed, the air conditioning problems disappeared.
W miarę postępu egzorcyzmu problemy z klimatyzacją ustąpiły.
On August twenty-second, Feast of Immaculate Heart of Mary, I wanted to show my assistants in Florida the slides show used for the tenth anniversary of Immaculate Heart of Mary
dwudziestego drugiego sierpnia, we wspomnienie Niepokalanego Serca Maryi, chciałem pokazać moim pomocnikom na Florydzie pokaz slajdów z okazji dziesięciolecia Kościoła Niepokalanego Serca Maryi w Rosemont.
Church in Rosemont. So the demons manipulated my phone, causing it to flash and malfunction.
Demony zmanipulowały mój telefon, powodując migotanie ekranu i jego awarię. Po odmówieniu modlitwy egzorcyzmowej i ponownym uruchomieniu wszystko działało bez problemu.
Um, after an exorcism prayer and restart, the show went on without any problems. Some young men served Mass for the priest and assisted in the recent exorcism in Florida.
Kilku młodych mężczyzn służyło do mszy i pomagało przy ostatnim egzorcyzmie na Florydzie.
They offered to drive me back to our temporary rectory.
Zaproponowali, że odwiozą mnie z powrotem na tymczasową plebanię.
And since the vehicle was in the sun, the, uh, the windows were closed.
Ponieważ pojazd stał na słońcu, okna były zamknięte. Kiedy wsiadłem do samochodu, opuściłem szybę, bo było gorąco i wilgotno.
Uh, when I got in the window, I lowered the car window because of the heat and humidity. Uh, before I got out of the car, they said they wanted to use the air conditioning, so I tried to close the window.
Zanim wysiadłem, powiedzieli, że chcą włączyć klimatyzację, więc spróbowałem zamknąć szybę.
It wouldn't go up, even though there were no mechanical or electrical problems with the car.
Nie chciała się podnieść, mimo że samochód nie miał żadnych usterek mechanicznych ani elektrycznych.
I recited some short exorcism prayers and tried again.
Odmówiłem kilka krótkich modlitw egzorcyzmowych i spróbowałem ponownie. Szyba natychmiast się zamknęła.
The windows went up immediately. And then this incident occurred twice during my visit.
To zdarzenie powtórzyło się dwukrotnie podczas mojej wizyty.
And then the third time, I didn't even open the windows.
Za trzecim razem nawet nie opuściłem szyb.
Um, such happenings seem far-fetched and something from the Twilight Zone, but they are real and can be verified by many trustworthy witnesses.
Takie rzeczy mogą wydawać się nieprawdopodobne, jak z serialu Strefa Mroku, ale są prawdziwe i mogą być potwierdzone przez wielu wiarygodnych świadków.
Out of necessity, someone once brought their pet dog to an exorcism.
Z konieczności ktoś kiedyś przyniósł na egzorcyzm swojego psa.
In the chapel, the demon described the horrible wailing of souls in hell, and then manipulated the dog's voice to express their Bear.
W kaplicy demony opisały przerażające jęki dusz w piekle, a następnie zmanipulowały głos psa, by wyrażał ich rozpacz.
I commanded the demon to stop and then put Saint Benedict on the dog's collar.
Nakazałem demonowi, by przestał i założyłem psu medalik świętego Benedykta na oberoże.
He immediately stopped his pitiful cries.
Natychmiast przestał wydawać żałosne odgłosy.
Evil spirits can make animal-like noises.
Złe duchy potrafią wydawać odgłosy przypominające zwierzęta.
I live in a rural area adjacent to a neighbor who holds horses.
Mieszkam na wsi, obok sąsiada, który trzyma konie.
During an exorcism held at my rectory, the possessed person perfectly imitated the sound of the horse.
Podczas egzorcyzmu odprawianego na mojej plebanii osoba opętana idealnie naśladowała dźwięk konia.
My neighbor's horse was temporarily controlled by demons and answered back.
Koń sąsiada został chwilowo opanowany przez demony i odpowiedział rżeniem.
The demon said, "The horse is my friend."
Demon powiedział, koń jest moim przyjacielem.
I then commanded the demon to stop, and silence prevailed.
Nakazałem demonowi, by przestał i zapadła cisza.
Demons can manipulate a person's voice, the voice that comes from the person.
Demony potrafią manipulować głosem człowieka. Głos wydobywa się z ust osoby, ale nie jest jej własnym głosem.
The voice comes from the person's mouth, but it's not their voice. A person picked up a possessed female from the airport and brought her to this church.
Pewna osoba odebrała z lotniska kobietę opętaną i przywiozła ją do tego kościoła.
When the woman entered the car from the airport, she greeted the driver in a friendly female voice.
Kiedy kobieta wsiadła do samochodu na lotnisku, przywitała kierowcę przyjaznym, kobiecym głosem.
When she was seated, the woman spoke in a strange male voice.
Ale kiedy usiadła, kobieta przemówiła dziwnym, męskim głosem.
Some demons are very arrogant and display this in their speech.
Niektóre demony są bardzo aroganckie i okazują to w swojej mowie.
Sometimes they speak in strange, creepy, and unnerving ways.
Czasami mówią w dziwny, przerażający i niepokojący sposób. Kiedy raz usłyszysz ich złowrogi, złowieszczy śmiech, nigdy go nie zapomnisz.
Once heard their sinister, menacing laugh can never be forgotten. Demons will say things like, "You are ours.
Demony mówią rzeczy w stylu: jesteś nasz.
You belong to us.
Nigdy cię nie wypuścimy.
Never let you go. We'll never leave.
Nigdy nie odejdziemy.
Come with us.
Chodź z nami.
You are our slave."
Jesteś naszym niewolnikiem.
Since each demon has a different personality, some speak in tongues for long periods of time, while others utter humorous blasphemies or use foul language.
Ponieważ każdy demon ma inną osobowość. Niektóre przez długi czas mówią językami, inne bluźnią lub używają wulgarnego języka.
Demons must never be allowed to continue in such a way, so the exorcist must make them silent by commanding tace or tacete, depending on whether it's only one demon or several.
Nigdy nie wolno pozwalać demonom mówić w ten sposób, dlatego egzorcysta musi nakazać im milczenie, wypowiadając słowo tacze lub taczete, w zależności od tego, czy jest to jeden demon czy więcej. W milczeniu demony poruszają ustami osoby, próbując mówić, ale żaden dźwięk nie wydobywa się na zewnątrz.
When silenced, demons move the lips of the person and attempt to speak, but no sound comes out. Above all, an exorcist must not allow demons to engage in character assassination and the disclosure of the sins of the priest and those present.
Przede wszystkim egzorcysta nie może pozwolić, by demony oczerniały kogokolwiek lub ujawniały grzechy księdza i obecnych osób.
Once a conciliant priest was exorcising a young demon in Minneapolis, Saint Paul Diocese.
Pewnego razu ksiądz w diecezji Minneapolis przeprowadzał egzorcyzm nad młodą kobietą.
When the possessed young woman began to publicly enumerate the priest's sins, the exorcism was stopped immediately.
Gdy opętana zaczęła publicznie wyliczać grzechy kapłana, egzorcyzm natychmiast przerwano.
This is one reason why priests and those who assist them make a confession, even a general confession, prior to an Sometimes the demons, with their limited power, bring temporary havoc or drama at an exorcism.
To jeden z powodów, dla których kapłani i ich asystenci powinni przed egzorcyzmem odbyć spowiedź, nawet generalną. Czasami demony, w granicach swojej ograniczonej mocy, potrafią wywołać chwilowy chaos lub dramat podczas egzorcyzmu.
Since evil spirits love attention and want to take center stage, even in such intense spiritual battle, the exorcist must respond immediately.
Ponieważ złe duchy lubią uwagę i chcą być w centrum wszystkiego, nawet w tak intensywnej duchowej walce, egzorcysta musi reagować natychmiast.
He can either command law and order to be observed or stop the session at once.
Może nakazać zachowanie porządku lub natychmiast przerwać sesję. To sprawia, że duch zostaje powstrzymany lub oszołomiony.
This leaves the evil spirit bridled or stunned. Since during an exorcism, demons want to stay undetected for as long as possible, they usually by playing possum.
Podczas egzorcyzmu demony starają się jak najdłużej pozostać niezauważone. Zazwyczaj na początku udają, że ich nie ma.
In other cases, they may display a show of force that's intended to frighten away the exorcist and his assistants.
W innych przypadkach mogą okazywać demonstrację siły, by przestraszyć egzorcystę i jego pomocników.
Sometimes the church's guidelines about restrictions are not observed, but should be.
Czasem nie są przestrzegane kościelne zasady dotyczące ograniczeń, choć powinny być.
As a result, injuries have resulted.
W rezultacie dochodziło do obrażeń.
A person being thrown across the room into a wall.
Osoba została rzucona przez pokój na ścianę. To luterański pastor, który próbował przeprowadzić egzorcyzm w Indianie.
This was a Lutheran minister attempting an exorcism in Indiana. A broken nose. This was a football player from the Catholic University that was helping out in an exorcism.
Złamany nos. To przydarzyło się zawodnikowi futbolu z katolickiego uniwersytetu, który pomagał przy egzorcyzmie.
Arms being badly cut by a bed spring used as a weapon, et cetera.
Ręce poważnie poranione sprężyną z łóżka używaną jako broń i tak dalej.
Realizing the cunning, deception, and power of Satan and evil spirits against us, we must be humble, prayerful, and fervent in serving God and avoiding spiritual dangers.
Uświadamiając sobie przebiegłość, podstęp i siłę szatana oraz złych duchów, musimy być pokorni, modlący się i gorliwi w służbie Bogu oraz unikać duchowych niebezpieczeństw.
If we're lukewarm in the practice of our faith, commit habitual mortal sin, rarely pray the rosary, have little or no devotion to the Blessed Virgin Mary, practice little self-denial, do not avoid proximate occasions of sin, do not examine our conscience daily, do not go to confession regularly, and if we're totally distracted during Mass on Sunday, we are no match for powerful demons who are continually strategizing for our damnation.
Jeśli jesteśmy letni w wierze, trwamy w nałogowym grzechu ciężkim, rzadko odmawiamy różaniec, mamy małe lub żadne nabożeństwo do Najświętszej Maryi Panny, nie praktykujemy umartwienia, nie unikamy okazji do grzechu, nie robimy codziennego rachunku sumienia, nie chodzimy regularnie do spowiedzi i jesteśmy całkowicie rozproszeni na mszy świętej. Nie mamy żadnych szans wobec potężnych demonów, które nieustannie knują nasze potępienie. Letnie wysiłki nie uchronią nas przed piekłem.
Half-hearted efforts will not prevent us from going to hell. On the other hand, living a good life of charity, humility, self-denial, prayer, devotion to Mary, especially the Rosary, the brown scapular, and the five first Saturdays, fulfillment of our responsibilities, frequentation of the sacraments, and close union with God will obtain all the graces necessary for salvation.
Z drugiej strony, życie pełne miłości, pokory, umartwienia, modlitwy, nabożeństwa do Maryi, zwłaszcza przez różaniec, brązowy szkaplerz i pięć pierwszych sobót, wierne wypełnianie obowiązków, częste przyjmowanie sakramentów i głęboka jedność z Bogiem przyniosą wszystkie łaski potrzebne do zbawienia.
My sermons on exorcism and the power of the devil to make you realize how passionately the demons are seeking the damnation of your immortal soul.
Moje kazania o egzorcyzmach i mocy diabła mają uświadomić wam, jak gorliwie demony dążą do potępienia waszej nieśmiertelnej duszy.
Ponder this.
Rozważcie to. Nie możecie żyć według nastroju.
You cannot vacillate according to your mood by adhering to God's path for a time and then turning to your habitual sin on another occasion.
Raz iść Bożą drogą, a innym razem wracać do waszego nałogowego grzechu, zwłaszcza ciężkiego.
especially mortal sin. You must have a firm purpose of amendment and a strong determination to really change things.
Musicie mieć mocne postanowienie poprawy i silną determinację, aby naprawdę zmienić swoje życie. To oznacza trwałą przemianę, która może się dokonać tylko przez pokorne uznanie, że bez Bożej łaski nie jesteście w stanie się poprawić.
This means lasting change that can only come through humble recognition that you cannot amend your life without God's grace. You have to humble yourself.
Musicie się uniżyć.
You absolutely have to pray daily for God's grace, especially when you're tempted to go back to your old ways.
Musicie codziennie modlić się o Bożą łaskę, szczególnie wtedy, gdy jesteście kuszeni, by wrócić do dawnych dróg.
In closing, you do not know when God will call you to stand before him as he judges every detail of your life.
Na koniec, nie wiecie, kiedy Bóg wezwie was, by stanąć przed Nim, gdy będzie sądził każdy szczegół waszego życia.
At that point, you have no recourse but to hear his final judgment.
Wtedy nie będziecie mogli już nic zrobić poza wysłuchaniem Jego ostatecznego wyroku. Nie będzie drugiej szansy.
You have no second chance. You must be ready at all times because you have no guarantee that a priest will be there for you when you need it.
Musicie być gotowi zawsze, bo nie macie gwarancji, że kapłan będzie przy was, gdy będziecie go potrzebować.
Many people have died without a priest.
Wielu ludzi umarło bez obecności księdza.
God created you without your help, but he will not save your soul without your humble cooperation.
Bóg stworzył cię bez twojej pomocy, ale nie zbawi twojej duszy bez twojej pokornej współpracy.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost, amen.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.